Pogoda letnia, kłopoty z oczami, stąd taki trochę bondowski klimat. Ale vlog będzie normalnie. Zaczynamy. Zaczynamy od zaległości. Rocznik dwa tysiące piąty grał z Białym, z Białą Podlaską dwudziestego ósmego maja. E, wygrana dwa zero, obie bramki zdobył Kuba Wlaźlik. E, cieszymy się, że rocznik dwa tysiące piąty może grać już w pełnym, optymalnym składzie, więc myślę, że myślimy, że przełoży się to e, na wyniki. Zaległości odrabiał również rocznik dwa tysiące ósmy, grając e, mecz z dublerem Opole Lubelskie. Pewna wygrana cztery do jednego. Bramki zdobyli Nikodem Żeleźnik, Franciszek Bielecki, Kacper Król i Jakub Stachaszewski. I przechodzimy już do wydarzeń z weekendu. I zaczniemy oczywiście od najważniejszej wiadomości. E, ostatni mecz e, w Centralnej Lidze Juniorów grali juniorzy młodsi. Wyjazdowe spotkanie w Rzeszowie z Resovią. E, po dobrym spotkaniu, dramatycznym, e, obie drużyny bardzo wyrównane, mecz cały wyrównany. Nasza drużyna wygrywa jeden do zera e, po bramce e, Kacpra Kamińskiego i e, tym samym nie tylko zostaje w lidze, w Centralnej Lidze Juniorów, ale zajmuje w niej czwarte miejsce.
Witam serdecznie. Jesteśmy po meczu z Resovią Rzeszów, ostatnim meczu Centralnej Ligi Juniorów, które zapewniło nam utrzymanie. Po meczu zwycięskim jeden zero bramkę strzelił Kacper Kamiński, przepiękną z rzutu wolnego.
No i co? Sezon się skończył i cieszymy się z utrzymania. Ostatecznie plasujemy się na czwartym miejscu. I tak podsumowując krótko, myślę, że zasłużenie się utrzymaliśmy, że jesteśmy w tej lidze. Chłopcy nie w jednym meczu udowadniali, że gramy jak równy z równy, równym. Był okres taki, że mieliśmy lekki kryzys, lekką zadyszkę po meczach z Krakowem, ale chłopaki wytrzymali presję i podnieśli się, pokazali charakter i szacunek za to, że do końca grali ambitnie. Myślę, że teraz pozostaje się tylko cieszyć. Chłopcom gratuluję fajnych meczów i życzę sukcesów tym chłopcom z rocznika dwa dwa, ponieważ nie zostają u nas już w klubie na nieco większej arenie sportowej. Z tego miejsca chciałbym podziękować również mojemu asystentowi Kubie Lewkowiczowi, który był bardzo zaangażowany, bardzo dużo mi pomagał i myślę, że bez niego ten sukces nie miałby miejsca. Dziękuję bardzo.
Trampkarze starsi grali, grali w Lubartowie z Orlikiem. Wygrana jeden do zera. Mecz trudny, ciężki. Bramkę strzelił Paweł Kłodnicki. Trampkarze młodsi grali z Niedźwiadkiem Chełm. Mecz też trudny i też wyrównany, o czym świadczy wynik zero do zera, ale cieszy postawa naszej drużyny.
Witam, jesteśmy po meczu z Niedźwiadkiem Chełm zero do zera, ale mecz o takim dużym ładunku emocjonalnym, bardzo dużo sytuacji, bardzo dużo walki. Jesteśmy bardzo zadowoleni, chłopcy. To jest drugi mecz rzędu, gdzie nie tracimy bramki. Bardzo eksperymentalna linia obrony, Jasio Zawadzki dzisiaj się spisał jak profesor. Mieliśmy swoje sytuacje, moim zdaniem, w moim odczuciu byliśmy lepszym zespołem, dojrzalszym, ale po prostu brakowało skuteczności. Trudno, absolutnie nie krzywdzi ten wynik żadnych drużyn, my jesteśmy zadowoleni, gramy dalej. Dzięki wielkie.
Młodzicy grali mecze wyjazdowe, aczkolwiek młodzicy starsi grali w Lublinie, gdyż grali z Lublinianką. Niestety tutaj porażka jeden do zera. Zobaczmy, jak padła bramka dla zespołu Lublinianki.
Młodzicy młodsi grali w Chełmie z Niedźwiadkiem Chełm. Pewna wygrana sześć do zera. Bramki zdobyli Natan Borkowski, Michał Walczyk dwie, Szymon Lewandowski, Łukasz Grab i ostatnia bramka samobójcza. W sobotę na Balladyny grał również zespół młodzików e, młodszy, grający w lubelskiej lidze, rocznik dwa tysiące osiem, e, kroczący pewnie od zwycięstwa do zwycięstwa. Kolejny mecz, kolejny mecz wygrany. Tym razem grali, nasi zawodnicy grali ze Stokiem Zakrzówek. Wygrana cztery do zera. Bramki zdobyli Krystian Daniel, Nikodem Żeleźnik, Marcel Tama i Kasper Król. Trzeba tak się ustawić, żeby słońce nie świeciło ani w kamerę, ani za bardzo w oczy. Na boisku na Balladyny odbył się kolejny, trzeci już turniej z cyklu Letnia BeKSa Cup. Tym razem był M W Sport Cup. Turniej wygrała drużyna B K S Biłgoraj. Nasza drużyna B K S Lublin Biali był, zajął drugie miejsce, a trzecia była Wrotkovia Lublin. Natomiast dziękujemy wszystkim uczestnikom, gratulujemy wszystkim uczestnikom, ponieważ w tych turniejach wynik sportowy jest ważny, ale nie najważniejszy. Ważne jest, żeby była dobra piłkarska zabawa i to na pewno się udało. Dopisała pogoda. Wszystkim gratulujemy, wszystkim dziękujemy. Dziękujemy również M W Sport Lublin, Lubelskiemu Związkowi Piłki Nożnej, Fabryce Cukierków Pszczółka, firmie Leroy Merlin oraz rodzicom rocznika dwa tysiące dziesięć. Zakończył się również turniej lubelski Mundial dwa tysiące dziewiętnaście, będący imprezą towarzyszącą Mundialowi U dwadzieścia. <clears throat> Również mecze odbywają się w Lublinie. Triumfatorem została drużyna Kolumbii, a na co dzień jest to nasz rocznik B K S-owy dwa tysiące siedem, a Michał Walczyk został wybrany najlepszym zawodnikiem turnieju.
A nasi najmłodsi młodzi, młodzi piłkarze uczestniczyli również jako dziecięca asysta w, e, w meczu <clears throat> Urugwaj-Ekwador. Zobaczmy, jak to wyglądało. To tyle w tym wydaniu bloga, vloga. E, ostatnie mecze przed nami. Jeszcze czekamy na rozstrzygnięcia e, dla rocznika dwa tysiące cztery, kto będzie rywalem w barażach, i czekamy na te baraże do Centralnej Ligi Juniorów U piętnaście. E, I powoli przed nami jeszcze jeden turniej z cyklu Letnia BeKSa Cup, więc też zapraszamy na, na boisko na Balladyny. <clears throat> I to tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia.